Witam czat, witam wszystkich. Słuchajcie, a więc ty Greedy Dance, dawaj, sztuczkiem robię. O,
Czy jesteście gotowi, żeby
robisz?
Jesteśmy gotowi, no.
zrobić?
Jesteśmy gotowi, operator, kręć tym kołem. Co? Pięć sekund, pięć pytań! Ojejkuś!
No.
Cicho, cicho, godzinę mamy, szybko musimy robić. Ej, Żyrysza do... Dobra, cicho.
Naprawiamy wszystko.
Uwaga! Pytanie numer jeden.
No. No ale...
Nie zdałeś pytania.
To po
<laughs> Co? Jak ja mam z babcią konkurować?
Uwaga! Pytanie numer jeden.
No.
Wymień trzech dobrych mężów.
E, Assassinek, Delma, babcia Marysia.
Babka ma... Cojones?
M- mogę zobaczyć.
Chodź.
Proszę o weryfikację.
Dynda.
To tak, zaliczamy to.
Jest! <laughs> Dziękuję, dziękuję. Jezu, niech babcia już bije kotlety, bo oni będą czekać tutaj dwa lata.
Zamilcz! Zamilcz, dziadu.
Przepraszam, przepraszam.
Co ty robisz?
No bijam kotlety.
Fu! Tak o, a nie tak o! Jezus Maria. Proszę bardzo.
Delma bierze Garfielda na pieska. dziesięć złotych. Klakier bije te kotlety jak starą babusz na S M P. Ale bym ci te najpel wyssal.
Dalej!
Bartek.
Odejmiemy pół punkta za to.
sto złotych.
Nie, no nie, nie.
Babcia kręć kołem.
Chwila, chwila, ja to naprawię. Proszę się nie martwić.
To co jeszcze babka ma...
Nie ma żadnych dziur.
A, majster! Ej, problem jest.
Jaki?
Babka ma dwa zadania.
Wnuczek babci.
O, <laughs> pół.
dziesięć złotych.
O!
Babcia zatańczysz na stoja.
W takim razie...
Kryj się kołem, babka się nie boi! Uaaaa! Koło fortuny!
A S I G M A dwanaście trzydzieści cztery.
Oj, babciu, babciu, będzie ciężko.
Patrz!
Babciu, jesteś gotowa na kolejne zadanie?
No kręć!
A trzeba czas.
A, patrz!
Do dwudziestej.
Rękę! Minus pół punkta ci oddam.
O, już minus dwa.
A...
Trzy.
Przestań! Co tam jest?
Bab babciu, pamiętaj o pierwszym zadaniu.
Co tam jest? Co tam jest?
E, dobra, przecież!
No, minus dwie, kolejne trzy.
Przecież!
Odstaw to, co robisz i zajmij się inną częścią potrawy na trzy minuty.
Przecież! Patrz! No, przecież! Yy, streama załatwiaj!
Ta stara ropucho od kiedy się wałkuje kotleta w leśnym po lodówce, ba za to ze jest cem, a poza tym Delma i Klarfi się ali podobno u babci w lazience iks de.
Cześć babciu, będzie coś dzisiaj wieczorem bakłażan, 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 bakłażan.
Prawdopodobnie. Dobrze. E, dobrze, p, do, p, powiedziałam.
No.
Za, p, zamknij mordę. P była.
Okej.
Edukacja podkreślenie. dziesięć złotych. Ale ty jesteś obrzydliwa landrynko stara. A kolega obok Maryi jak rozrzutnik do gnoju.
Ej.
dziesięć złotych. Clarfield pozdrowisz.
A umiesz tak?
Miczu. dziesięć złotych. Jak babcia się odwraca do Klarfi się na dupę babci patrzy z boczuszek.
Nieprawda.
Babcia będzie dziś zakaz poniżej osiemnastego roku życia tęczowa flaga Demokratyczna Republika Konga.
Ej, umkę? Dam ją gr. Bo aż się...
Ciasne ci, son. dziesięć złotych. Kochana babciu, dzisiaj śnił mi się twój niezbyt przyjemnie pachnący pierożek. Mogłabyś co jakiś czas wyszorować to p***. Niech babcia zeruje i kastruje kota, a jajca na jajecznicę daje.
Minus jeden punkt dla babci za tego donata.
Nie wysyłajcie takich, proszę!
A dobra, nie ma drugiej kamery.
Walić asasinka. dziesięć złotych. Zamknij mordę asasinek. dziesięć złotych.
Kręć tym kołem!
A czemu tu cebuli?
Babcia, mogę przyjść na Wigilię?
Zobaczcie, co się babcia?
Na Wigilię czy może przyjść do babci?
Pewnie, że tak.
Jaka kara dla babci?
Jaka kara?
Babciu, zrób pięć pompek.
Kochanek babci.
Pięć pompek.
dziesięć złotych.
Ło!
Plus punkt dla Klarfiego.
Plus pięć punktów za napisanie polu.
Boże.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Już babciu wystarczy, wystarczy.
Babcia.
Babcia, czeka.
O!
Q P P D J, Q P P B D J, Q P B D J, Q P B D J, Q P B D J albo
Misja została wykonana.
Ja
bakłażan.
Nie.
poliżę.
Nie, to teraz umyj.
To teraz
Teraz umyj.
Umyj.
umyję.
Pod zlew zapraszam.
Żeby, żeby nie było, że sikałem.
Naleję, naleję wody.
Łe, łe.
Ej!
Mama Cichego i Mikołaja.
Żri.
dziesięć złotych. Hej babciu, pozdrowisz Cichego i Mikołaja z autyzmem, proszę nie bądź dla niego miła.
Babka w kiblu była. Co tu się stało?
Nic.
Siama babuni, dawaj zrob salto i walnij Clarfielda ta swoja wireka pala babciu, powiedz mi czemu Clarfield zdradza D M z Polem i z Sagim, a babcia z Sagim dziś tak dzielnie walczała włosku ze babcia wyszła, a Sagi lezy i śpi.
Babciu, tańcz przez pięć minut, gotując.
Uuu. Tańcz, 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 kiedy wszyscy
Czas, start.
Patrzą i pi, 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 drinka z pomarańczą i baw się baw, kiedy wszyscy
pi, pi, drinka z pomarańczą i baw się baw.
Karolinka nie ci zwałka.
się bawią.
Clarfi ma włosy jakby piorun dwa razy no i by widelec do gniazdka wbił.
Jezus Maria, i daj się baw, kiedy wszyscy się bawią.
Prawda?
I z pomarańczą i baw się baw.
Demoniasty. dziesięć złotych. Babcia pozdrowi Kacperka, który bardzo lubi nowe kapcie, które dostał od mamy wczoraj.
I nie wszyscy się tańczą.
To była moja miska.
Clarfield, czemu te jedzenie wygląda jak babcia w łóżku o trzech w nocy?
Co ty? Jedziesz się masakra. No to dawaj, losuj, ja myję plecy.
Wnuczek. dziesięć złotych. Czemu Klarfi nie myja rak po waleniu konia i świni się na twarz babki, ten bezrobotny roczko...
I...
Babciu, musisz zagrać tańcząc jeszcze pięć sekund.
Wymień trzy państwa.
Afryka, Azja i Europa.
A są kontynenty.
Wiem.
Minus jeden.
Nie, to jeszcze raz.
Niech babcia wymieni trzy rzeczy, które można lizać. Minus trzy.
Babciu, a Clarfield ma pomarszczoną jajecznicę.
Wymień trzy zdrobnienia, którymi określasz swoją drugą połowę.
Szpator z kuchni i winie.
Wisia. pięćdziesiąt złotych.
Winie.
Siema babka, wjeżdżamy drugiej?
Plus dwa.
Czochraty pindol. dziesięć złotych. Babcia, brałaś leki? Bo coś widzę, że chyba nie czochraty pindol pozdrawia, a asasinek to niech się z D D B D J Q P B D J Q P.
Nie.
Ej, no i za to już babcia ma minus dwa punkty.
Klaukaj.
Wyklekotana szprocha babci. dziesięć złotych. Pamięta babcia, jak dwadzieścia lat temu wymamrochałem babci szprotę i babcia powiedziała, że musimy to powtórzyć, ale niestety później skończyło się na macaniem i
Oj, czekaj, ej. Kalafior.
Tak?
oblizaniem s- P S podobno Clarfield ma stu
Sto. Okej, dobrze.
Młody, słuchaj mnie!
Dobrze.
Minus punkt. Co ty mi z, z pierogiem zrobiłeś?
Babciu, za olanie moich dwadzieścia złotych, proszę przeprosiny na kolanach i buziaczka, i proszę panie operator dwa razy zakrecic.
Kręcimy babciu.
Jak?
Oj, babciu. <laughs> Ja bym trzy razy zakręcił nawet.
Zaraz będzie.
Ja wiem. Ej, Oskar, nienawidzę cię.
Bit.
Masz przesrane i jest...
dziesięć złotych. Polu, kiedy pokażesz twarz?
Likuję twój adres, zobaczysz.
dwadzieścia złotych.
Nie, babcia z koksem.
Babciu, może z tobą zagra i ten rudy gej za przeproszeniem niech się umyje, bo aż u siebie czuję.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina.
Dzisiaj Betlejem wesoła nowina. Chrystus na rzepie, Chrystus na rzepie, tobie obrzyna.
trzydzieści minut!
O Jezus Maria.
Clarfield, ty rudy w balkony i merce gnieciesz te schabowe jak babcie w nocy na łóżku.
Jau.
Jeśli tak.
Babciu, co ja mam wziąć?
I... Od teraz wszystko robisz ty.
A nie.
No dawaj dalej. I babcia też miała kręcenie?
Tak, teraz babcia.
No ty dajesz. Złamałeś! Jaki ty...
Nie.
What the fuck?
O,
Jaki ty jesteś upośledzony?
Babcia.
No.
Śmieci. No nie masz pieprzu już takie. Nie posiedzę. Pociny.
Ej, ale przypakowałeś!
Ale
Nie, gorąco mi, wiecie?
Face reveal?
To ja jestem Polo.
Wow.
A pokaż sutki.
No.
Hej, Assassinek robi pizzę, czy pożyczysz salami z sutków?
Ja tylko...
Proszę robić, nie przeszkadzaj sobie.
Ja się boję.
Mnie?
No tak, bo metodą na wnuczka mnie szukasz zaraz.
A na czym polega metoda na wnuczka?
Proszę wyjaśnić.
Że mnie będzie dotykał.
Gdzie?
Nie wiem, to sam sobie dopowiedz.
E, czy powiedzcie mi, czy w planie jest jakaś suróweczka? Bo musimy się nastawić. Co to tam robi w tej szufladzie? <laughs> Na przerwę babcia idzie zaraz, czy co? Bo nie wiem. Ej, co tam się dzieje?
Kurwa,
Wow.
co to się odbi... F B I!
Babciu, łapać go czy nie?
Łapaj!
Łapiemy go!
Łapiemy!
Lecimy!
Raz za nim! Co tu się dzieje?
Chodź tutaj!
Ja ich tu zostawiam do roboty.
Dawaj! Chodź tu!
Ojej. Nie strzelajcie tylko!
Mamy go!
Mamy go, babciu!
Nie!
Jest.
Twoja pizza jest wyłysiała
Chodź tu!
Co to było?
jak skurwysyn jebany pierożek, który się otwiera, jak widzi tylko czarnego
Chodź tu, kochanie! Chodź! Za fraki dziada!
Zostaw się.
kutaska, a ciebie Assassinek to jebacę, bo ci suty
Słuchaj.
Gotujesz przez dwie
zaraz
Którędy wszedłeś,
minuty.
wypierdolę.
przyznaj się.
To tamtędy masz wyjść.
Nie.
Dobrze.
Wracasz z powrotem.
Oknem go. Uważajcie na kran, bo szkoda kranu.
Paulinka. dziesięć złotych.
Czekaj.
Musisz.
Wypierda...
Assassinek jaki przystojniak,
Znaczy idź.
Jesteśmy po dwa, what the fuck.
czerwone serce.
Bandyto!
Poszedł!
Moja bułka tarta!
Proszę.
Moje bułka...
Babciu, proszę powiedzieć poszedł.
Poszedł! Jest!
Rynek podkreślenie kot.
Cholera!
Jest. Żeby Delma się do mnie nie dorywała.
Nie jest. Nie jest.
Wyklekotana szprota babci. dziesięć złotych. Babcia niech cię haj strzeli ty ku... stara larwo je z wyłysiałym z iskiem co się kur... rozpolem, a tobie Assassinek suty to
To jest wyciszone? To jest, to jest ten film?
No gdzie jest operator?
To jest ten film?
Czemu ten wykastrowany rudy kot i dzwonka z Notre Dame robią już schabowe trzydzieści minut kula ziemska przedstawiająca Azję i Australię?
Ja mogę powiedzieć, gdzie było. Babcia mi da, odda swoje trzy punkty. Nie wam powiem, gdzie jest schabowy.
To ja sobie wezmę twojego.
<laughs> Zostaw!
Nie, nie wolno.
A ja robię frytki.
Ale my jesteśmy jury, tak?
Okej.
To dla nas gotujecie, tak?
Co babcia robi?
Co się stało?
Przez minutę gadaj od rzeczy, totalne głupoty.
O, to tak jak zawsze.
No tak, ale...
A, to w sumie nic się nie zmienia, to jeszcze raz chyba.
Dupa krzycze jak donice, a ty patrzysz na mnie jak kotleta kradnę. Jest życie jak w Madrycie.
Ziemniak cię kradnę. A umiesz tak masz? O Jezus Maria, przepraszam. Nie będę robić takich rzeczy. Jezus Maria. Ziemniak A, ziemniak B. A, coś mi do oka wpadło. Six, seven! I drzyj mordę. Six, seven.
Six, seven?
Jest okej. Skibidi gridi. Jezus Maria.
Co babcia robi?
Sprawdzam, czy jest okej.
A babcia pytanie w ten sposób niszczy.
Nie. Babka da dużo oleju, żeby brzuszek asasynka był dalej taki przetłuszczony. Zobacz, widzisz?
Minus pięć punktów.
Nie!
Nie no, nie będę rozbijać.
Ale ja będę...
Nie no, babciu! Ja za dwadzieścia złotych dla babci. O cholera, po bucie mi leci, damn!
Jezus Maria, Sagi, czemu żeś to zrobił, no?
Ej!
Nie, talarki są surowe.
No jak są surowe, są dobre.
Czekaj, nie, nie są dobre. Te cienkie może i tak.
Makarena, makarena, baila, baila, baila,
Ej, nie ma sztućce.
Są takie, są takie gąbczaste, stary.
Ej, gdzie są sztućce?
No to talapki, jedliście kiedyś talapki?
Jadłeś? No tu masz.
Mm,
To jest wideo.
Era, bo kamerzysta zlikował X.
bez skojarzeń. O, Jezus Maria. Tylko takie, nie ten kupiłam. Jest taki, może być? Czat, napiszcie, czy może być. Proszę was. Dobrze? Uuu, ale fajnie. Czat. Ja chciałem tylko wam pokazać, jak to wygląda. Proszę. O kurwa!
O nie!
Ja pierdzielę!
O nie!
Nie!
O nie!
Ja Jezus Maria! Ty, moje kotlety!
Co babcia rzuca tymi kotletami?
Oj, babci.
Cicho, jury nie widziałem.
Widziało.
Świetnie.
Widzieliście to, co nie?
Świetnie, tylko...
Ale co?
Ojej, włosy tylko
Babci, babci spadły tam kotlety. Babci spadły te kotlety tam.
Widziałeś co?
A to, le a to, a to lepiej będą smakować, przynajmniej przyprawione są z podłogi.
Ja bym tego nie jadł. Takimi włosami i kurzem.
Nic się nie stało.
Ja tu nic nie widzę.
Pięć sekund.
Ja też nic nie widzę.
No tutaj jest piasek dosłownie, no.
Kochani, pięć...
Gdzie?
Okulary macie, nie widzicie.
Przecież to, przecież to pieprz.
Właśnie, to pięć.
O Boże.
Proszę bardzo.
Bon appetit.
Babunia pokroi?
Bon appetit, dosłownie.
E, tak, babcia nakarmi nawet.
Jaka? Ojej.
Samolocik proszę zrobić.
Tak.
Za tatusia, za mamusię.
O, o, ocena wyglądu, czat, ocena wyglądu. O,
Oj!
Oj, babci coś tam z wory puszczają.
Proszę nakarmić.
Już karny. Idźcie, proszę o ocenkę. Tu proszę kamerkę, proszę. Teraz.
Ale mały, mały kawałeczek, mniejszy.
B, B D S M.
Pustego.
W sensie... Jak to jest?
Ja tego, bo, bo to jaśniejsze lubię bardziej.
Jaśniejsze, pewnie.
Jaśniejsze, ja lubię bardziej właśnie te ciemniejsze.
Jak się nazywa ten? S M R, a nie B D S M.
Proszę mi tutaj pokazać.
Proszę, od środka ocenka jako panierka, jak w nagecikach.
Ładnie, ładne, ładne.
Proszę bardzo.
Poproszę na pół to przekroić i wraz z moim drugim przyjacielem, wraz z moim drugim przyjacielem z jury Polem spróbujemy po kawałeczku.
Mężem. Proszę bardzo.
Dokładnie, zgadzam się.
I uwaga, samolocik leci do mnie.
A.
Nie żartuję.
A.
Niam, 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 niam. Pro, mogę tym samym? No, pro, no.
Ej, szczerze?
I co, kurwa? Nie?
No dziewięć, daję dziewięć.
Boże, jaka ocenka czata? sześć siedem, sześć siedem. Pewnie, że tak. A więc, kochany jury, yy, czy ja na przykład tutaj kotleta z ziemi sobie pan życzy?
Nie!
A jak oceniasz?
Nie!
Babcia sama się przyznała, że kotlet z ziemi.
Nie, nie, ja, ja oceniam dobrze.
Jak, jak oceniasz?
Jaki, jak im smak...
Zobacz na niego. Jak oceniasz? Jak oceniasz, się pytam. Dobrze?
Dziesięć, babciu.
Jaka ocena jest?
Dziesięć, dziesięć.
Jest dziesięć? Dobrze, dobrze w takim razie.
Tak, dziesięć, dziesięć.
Jest dziesięć, jest dziesięć, to jest dziesięć.
Dziesięć, babciu, było pyszne. Było pyszne, babciu, dziesiąteczka, dziesiąteczka.
Ja nic nie pokazałam. Dobrze, czyli jury kochane, chciałabym się zapytać, kto wygrał?
No, miejsce pracy zostawili trochę, no babcia bardziej usypione, zobaczcie.
Usypione według ciebie?
No.
Ja tu nie chcę przekląć, ale to jest stary...
Tak, tak, z ust mi to wyjąłeś.
Wiesz, o co chodzi?
Wygląda tragicznie.
No. Nie no, ale wy zjedliście kotlety z ziemi.
Może dlatego nam tak dobrze smakowały.
No widzę, że ci smakowało.
No właśnie. Może to specjalny, może to specjalny składnik był
Mi bardzo smakowały, tak jak widać w sumie.
Ja jadłem e, Klarfiego.
właśnie.
Był perfekcyjny. Klarfi dobrze zrobił. Albo dlatego, że jestem głodny, dlatego mi smakowało.
No mi też smakował Klarfiego kotlet.
Nie, no Klarfiego był dobry, trzeba przyznać.
Ale tu jest syf!
Ja powiem tak, no mi w smaku bardziej oddała babcia, nie? Ale tutaj się liczy całokształt, styl, zachowanie porządku, ja nie wiem.
Ale wiesz co? Ale posłuchaj. Ale posłuchaj, ja jeszcze chcę powiedzieć, że jak się wzięło gryza kotleta babci, to on był taki mocno słonawy. Więc pytanie, czy przy pierwszym gryzie, e, czy, czy kolejne gryzy by ci tak samo smakowały jak ten pierwszy, jakbyś tyle soli dosłownie do gęby wciskał?
Był, był. Oj, to, to też jest prawda.
To jest godne uwagi.
To w takim razie ty, ty bardziej uznajesz, że Klarfiego.
Ja, ja uznaję Klarfiego.
No to Sagi masz Decidera.
Ja nie jadłem kotleta babci.
Próbuj.
Nie będę tego jeść. Babcia to puści. Tam są resztki na podłodze.
Faktycznie.
A wy się zajadaliście ze smakiem. Więc wy ocencie sobie. Ja mówię tylko, że Klarfiego był... Okej, dobry był, więc wy jesteście prawdziwym jury, ja nie jestem prawdziwym jury.
Eee...
Od was zależy, nie ode mnie.
Zapraszamy!
Babcia!
Zapraszamy!
A więc...
A więc po długiej naradzie
Tak.
Która była przed chwilą,
Tak.
i bardzo ciężko.
zadecydowaliśmy, iż
Babcia nie jest...
Zwycięzcą tegorocznego streama
Babcia nie jest...
w gotowaniu jest...
schabowego jest
Na sto procent.
Klarfi!
Puu, puu! <laughs> Babciu, babciu, serduszko mi oddajesz?
Ja chciałabym w takim razie napisać... O!
Ło!
Ej!
Ej, jak rozbija się jajko?
Co ty robisz? Ej!
Ej!
Gdzie? Ty debilu!
Jest!
Ty...
Jezu, prawie jury! Ej, masz!
Boże!
A ja cię ogłosiłem zwycięzcą.
Jak to wygląda? Czat, jak to wygląda? Ha? Okej, dam ją grr. I siup, i siup. My Słowianie wiemy, czego mama tutaj chciała. Ja wam, czat, bardzo w takim razie chciałam podziękować. Namaste!